Dzień dobry, cześć, witaj. Witaj Football Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery, w której prowadzę karierę od zera do trenera, słuchajcie, zespół Legia Warszawa. No i dzisiaj kolejny mecz w rundzie pucharowej, barażowej z F C Nordsjælland. I jakoś tak to się chyba wymawia. No, moi drodzy, jest szansa, jest duża szansa wyjścia dalej w puchary, ale trzeba to wygrać. Ja byłem na meczu wyjazdowym i tam wygrałem jeden do zera, a dzisiaj mecz rewanżowy. Co do taktyki i kilku kontuzji, Luis Yao, Patryk Kun, Makarian Baku są kontuzjowani. Młodzi zawodnicy niestety nie zostali dopuszczeni, nie mają numerów, no nie są zgłoszeni po prostu do meczów. I jeszcze Oliwier Fobasam kontuzja, więc bardzo krótka ławka i tutaj no, będą występowali ci, którzy są przede wszystkim sprawni, dopuszczeni. Tak wygląda ustawienie na ten dzisiejszy mecz. No i zapraszam, zobaczmy, co się będzie działo. No dobra, wyjściowe składy aktualnie się przedstawiają na tablicach mało rezerwowych. Niestety zespół F C Nordsjælland, gospodarze białe koszulki, goście czerwone. Jedziemy z tematem. Wynik na zielono pojawia się w górnym e, lewym rogu. Wynik z poprzedniego meczu jeden do zera. No i ten wynik tutaj będzie, będzie fluktuował, będzie się zmieniał w zależności od tego, jak się ten mecz oczywiście skończy. Mam nadzieję, że mecz skończy się pozytywnie dla mnie. O, będzie kartka czerwona. Nie, żółta. Niedobrze, niedobrze. Oj, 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 oj. Dobrze, Kacper Tobiasz z powodzeniem przerzuca piłkę nad poprzeczką. Tym razem gola nie ma. A skąd? Dośrodkowuje. Peter wybija. Jeszcze wrzutka w pole karne i na szczęście nic się nie dzieje. A to tak gorąco tam było. Pierwsze sytuacje już po stronie zespołu gości. Czekamy na kolejne kluczowe sytuacje tego meczu. Niestety przejmuje tą piłkę Nidala, podaje do Opoku i jest jeden do jednego.
Mówię niestety, bo to jest na razie wynik no niepewny. jeden do jednego po jednej bramce. Dobra, trzeba tutaj moich zawodników troszeczkę otrząsnąć. Koncentracja. Lecimy na ostrożną. Jednak za dużo, za dużo myślałem, że z tym zespołem sobie będę w stanie poradzić łatwiej. Ale widzę, że no niestety nie. Nie będzie lekko. Muci. Tu będzie ciężki, ale pięknie. Gdzieś ta piłka teraz przeszła szybko. Nie trafiła w światło bramki. Kolejna kluczowa sytuacja. Ładne podanie. Atkonis. Iter. Muci. Muci dzisiaj też występuje na lewym skrzydle. Grączewski. Bardzo ładnie. Igor Strzałek. Igor Strzałek! I na pod poprzeczką. To mogła być bramka? No mogła być. To trzeba strzelić. I jeszcze raz. O, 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 co tu się dzieje? Czerwona kartka. Ren Rasmussen. Ona grubo. A u mnie kontuzji nie ma? Chyba nie ma. siedemnasta minuta meczu. No powiem wam, że jest grubo. No i Atkonis. Grączewski. Atkonis. Jeszcze raz. Aj, co to było? No dobra, Igor Strzałek przejmuje. Grączewski, bardzo ładnie. Jest! Steve, Steve, który został żółtą kartkę dzisiaj. On strzela drugą bramkę. W zasadzie to jeden do jednego, ale w dwumeczu będzie to liczone właśnie jako dwa do jednego. Bardzo ładnie. No ograliśmy. Tutaj ograliśmy zespół. Chłopaki ograli. Dali radę. Brawo, brawo. Pochwal. Pochwaliłem chłopaków. Atkonis. No teraz chyba się wzięliśmy za, za w końcu stwarzanie sytuacji. Coraz więcej tych sytuacji się tu pojawia, kluczowych. Igor Strzałek. Stojanowicz. Piłka grana do tyłu. Iter. Ono potrafi rozegrać, potrafi rozegrać. Ależ ładnie.
Iter wrzutka z rożnego w pole karne i piłka znowu odbija się fartownie. Mogła być bramka. Najlepsi na razie Stojanowicz i Steve e, Capaldi. Jeszcze gdzieś ta piłka, kurczę, trafia. Oj, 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 co tam się działo? No kurczę, expect goal jeden dwanaście do zero czterdzieści trzy. Luka Iter na lewej stronie również bardzo dobry mecz dzisiaj. Steve Capaldi, Atkonis, Grączewski. Ależ ładnie tam przymierzył. Ale w, bramkarz również jest w dobrej dyspozycji. Obronił wiele takich już no, trudnych piłek. Igor Strzałek i Eriksson prosto w ręce. Kolejny zawodnik środka pola, Grączewski siedem zero. Tutaj instrukcja jeszcze Atkonis. Słupek. Albo słupek, albo rękawica. Przerwa. Dobra, zachęćmy jeszcze zespół. Może coś się uda wykrzesać. Druga połowa. Ernest Muci. Wrzutka. Ło, głęboko, głęboko. Pankow. Jeszcze nie koniec. Atkonis. Do Pankowa. Igora Strzałka. Wrzutka na drugą stronę. Ernest Muci. Jest samobój! <laughs> Sebastian Bech. trzy jeden. No, chyba mecz w kieszeni mam. Niesamowite po przerwie. Sam próbował pewnie piłkę wybić głową, ale się nie udało. Dobrze, co my tutaj mieliśmy? Jakąś poradę taktyczną. Eee, poradę taktyczną. Tutaj też zrobimy poradę taktyczną, dostosujemy się. Czy ja już kogoś muszę ściągać? No, Pankow, Atkonis. Atkonis. Eee, zaraz zobaczę, kogo mam tutaj do środka. No jest, Igor Busz. Wejdzie za Atkonisa. Dokładnie. Eee, Sousa. No niekoniecznie. Igor André. Igor André. sześć sześćdziesiąt kapustka. Dobra, tutaj zrobimy zmianę. I na razie tyle. Jeszcze mi zostało Pichler. I Pichlera ewentualnie za napastnika. Pankow Sousa. Chyba nie.
Ło! Jeszcze próba. Iter. Tym razem, ole mu teraz wybił piłkę, ale ładnie się ogarnął. Ładnie się ogarnął Igor Busz. Znowu do Itera. On dzisiaj naprawdę dobry mecz gra. Muci, ja pierdziela. Ależ był sam na sam. Ale nie rzut wolny. Został mi Souza. W sumie dobra, może on go zmienić. sześćdziesiąta ósma minuta. Jak tylko po tej akcji. Czyli chłopaki mogą, czyli potrafią. Grączewski. Ależ też <laughs> ładnie. Po ziemi takiego szczura, ale mocnego puścił. Iter, wrzutka. Ale główką tam jeszcze, jak, jak normalnie w bilardzie spróbował zbić tą piłkę. No i tym razem się nie udało. Ale tutaj tak, to już zróbmy, zróbmy tą zmianę. Niech wejdzie ten Souza za Pankowa. I zrobię jeszcze jedną zmianę. Wejdzie Pichler, nękający napastnik. Souza, ten, który przed chwilą wszedł. Ale ładnie bił piłkę, dosyć nisko. Igor Busz, jeszcze Grączewski. Nie oddaje piłki i rzut rożny. siedemdziesiąta siódma minuta. No dużo sytuacji, dużo sytuacji na zdobycie bramki. Jeszcze Pichler prosto w łapki. dwa zero jeden do zero czterdzieści trzy. Faktycznie pierwsza połowa, w zasadzie nawet nie połowa, tylko początek meczu należał do, do zespołu gości. No ale tutaj się losy się odmieniły i to diametralnie. Souza, co on tu wymyślił? Tu ciężko było się przebić. Steve idzie, idzie sam na sam, wrzutka w pole karne. O, strzałek. To było za lekko. Plus pięć minut. Sędzia doliczył.
No i co tu się dzieje? Koniec gwizdka, koniec gwizdek sędziego. Tak, tutaj widać przebieg meczu. No na moją korzyść ewidentnie. dwa do jednego, przechodzę dalej. Zapraszam na losowanie. Słuchajcie, zwycięstwo w tym barażu dało mi wejście do jednej ósmej finału Ligi Konferencji. Zapraszam na losowanie. Rozpoczynamy losowanie. Chyba tych zespołów nie będzie bardzo dużo. Ja jestem zespołem nierozstawionym. Szybkość razy trzy. Lecimy. Niech się, niech się karuzela rozpocznie. Legia trafia na... Na kogo? Na Dynamo Zagrzeb. O kurde, ciężko będzie. No to nieźle. Można było trafić łatwiejszego, chociaż V E B Stuttgart, Rapid Wiedeń, Manchester United i dwadzieścia. No kurczak, Villarreal był jeszcze. Może, no nie wiem, zobacz. No dobra, no to skoro nam się udało, to może i tu się uda. Teraz Wisła Płock, która jest aktualnie osiemnasta w Ekstraklasie, więc jest szansa troszkę tych punktów zdobyć i trochę w tej tabeli się przesunąć do góry. Mam nadzieję, że się uda. Także zapraszam serdecznie na mecz. Kolejny mecz na swoim stadionie rozgrywam. Wyjściowa jedenastka w zasadzie się nie zmienia od poprzedniego meczu, aczkolwiek sporo rezerwowych zawodników dołożyłem tutaj do składu wyjściowego, do <laughs> rezerwowego oczywiście. I aktualnie mam, jestem na ósmej pozycji, mając trzydzieści dwa punkty. I tutaj może być lekkie przetasowanie, jeżeli mecz oczywiście wygram. Ustawiam i koncentracja, lecimy. Lecimy w takim razie, bo ja ten mecz muszę wygrać. A tu już pierwsza sytuacja. Co prawda na razie niegroźna. Stojanowicz. Petkow, ale tutaj widzę, że na razie akcja nie jest przerywana. Igor Strzałek. Grączewski. Grączewski. Obrócił się. Ajajajajajaj. Co tam się wydarzyło? Karny? Karny chyba. Nie, jeszcze V A R będzie. Karny. <laughs> Pierwsza minuta, karny. Od karnego zaczynam. Się ciekawie dzieje. I Kapustka strzela gola. Na jeden do zera. Dziękuję. <laughs> No ale muszę, muszę pociągnąć dalej. Brawo, brawo.
No bramkarz się rzucił w drugą stronę zupełnie. Kapustka wykonawcą i już jest jeden do zera. To na pewno pomoże. Wrzask na stadionie. Wrzask na stadionie, ale już troszeczkę milknie. I jedziemy dalej, bo tu trzeba y, też różnice bramkowe robić. Więc chciałbym, żeby chłopaki tutaj atakowali. Zachęćmy jeszcze do zdobycia bramki. Ładnie Kapustka. Oj, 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 co tak do tyłu? Stojanowicz. Dobra. Strzałek. Wrzutka. Pankow tutaj się znalazł. Wrzutka w pole karne. <clears throat> Ale za słabo, za słabo. Stanowczo za słabo. No i dobra, co my tu teraz mamy? Ajajajajaj. No, teraz Wisła Płock. Jezus, słupek był. Normalnie piła się od słupka odbiła. Ależ fart, fart. Luka Iter. Gram ofensywnie tutaj. Rzuciłem się na Wisłę Płock. Brakuje troszkę wykończenia pozytywnego. Gramy troszkę powoli. No teraz Muci. Muci. Jest brama. Pichler. No, dwunasty gol w sezonie. Zamieniłem go z tym młodym Włochem. No i strzela brameczkę. Zresztą bardzo ładną bramkę. Asystentem Ernest Muci. Bardzo ładna, prostopadła piłka i Pichler zdobywa bramkę na dwa do zera. Ernest Muci bardzo dobry mecz dzisiaj rozgrywa. Wow! Szwoch, ale strzela. Leśniak. Wrzutka w pole. No tutaj, co tu się... Karny. No, karny za karnego. No, dzisiaj mecz, ale jeszcze V A R. Karny. No, karny za karnego. Czyli tutaj sprawiedliwość będzie. Kovacevic i niestety brama. dwa jeden.
Strzałek na Igor André. Dlaczego? Co to się... A tak, strzałek tak. Ale jeszcze chwilę, niech strzałek wytrzyma. No kurde, mecz się zrobił, mecz się zrobił. Grączewski. A kurde. Dobrze, Kacper Tomiasz łapie piłkę. Jest gorąco, jest gorąco, ale ja ten mecz muszę wygrać. Muszę. Trzeba się w końcu odbić. Ewidentnie liga idzie mi znacznie słabiej. No teraz. A i znowu, znowu. Próba była zaskoczenia. No dobra, nie, nie go zmieni. Teraz wejdzie za Igora Igor André. Lago, to jest naprawdę Lago, nie Igor. Lago André. Chociaż Igor może, cholera wie. Ojo! Dobra, koncentracja, koncentracja. Panowie, nie dajcie się zgubić. Wodzą fantazji. Steve tutaj też mi mięknie, Pankow mięknie. Będą do zmiany, chłopaki. Za Fredriksson, żeby wszedł. Dobra, wejdzie. Oj, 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 nie! Kurde! Dobra. To jeszcze będzie zmiana. Jeszcze trzy minuty doliczone. Przerwa. Druga połowa u mnie będzie zmiana w obrońcy. Wchodzi Fredriksson. I... L... Oj, oj, oj. Jeszcze Pankow też będzie do zmiany. No zapewne będzie asystent mi tutaj podpowiadał. Zobaczymy. pięćdziesiąta minuta. Za Pankowa Saganowski. Tak, zrobimy tą zmianę. Oj, Kubacki. Idzie kontra. Nie. Bardzo ładnie. Ernest Muci. Ernest Muci. On już takie piłki grał. No niestety. Prosto w Kowacewicza. Krzyżanowski do boku. Oj, nie, dobrze się robi. Na szczęście obok bramki. dwa jeden. Yy, a zaapelujemy o, o spokój. Przejdę już na pozytywną, bo widzę, że ta taktyka tutaj niespecjalnie mi się sprawdza.
sześćdziesiąta druga minuta, Kapustka, Muci, no piękny mecz i Pichler, bramka. Tylko mało tych bramek. Atkonis. Za wolno chyba troszeczkę, troszkę jest za wolno. Ładna teraz wrzutka. <clears throat> Niecelnie, zły odbiór. Ale aj, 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 aj. Przejmiemy tą piłkę? Przejmiemy. Grączewski. I Saganowski raz jeszcze. Kapustka. Z żółtą kartką. Lata Muci. Dobrze przepuścił. Saganowski. Saganowski pole karne. Jest bramka. Benedikt Pichler. trzynasta bramka w sezonie. trzy do jednego. Oj. V A R. Nie. Nie ma gola. Niestety nie. Był gdzieś spalony w którymś miejscu. Tu chyba, co? A nie, chyba przy podaniu ostatnim, końcowym. No nie, niestety gol nieuznany. No, tu było, właśnie. Tak, tak. Nie, uznany! Gol uznany. trzy do jednego. Gol uznany. Także Pichler siedem dziewięć. Muci osiem dwa, Kapustka, Igor André bardzo ładnie, Grączewski, dobry mecz, Saganowski bardzo ładnie, siedem siedem, Ernest Muci. Dobra, coś takiego jest jak pochwał chyba, nie? Tak. Jeszcze jak będzie jakaś zmiana, to tutaj spróbuję zrobić. Mam jeszcze chyba kilku zawodników e, za Kapustkę. Wejdzie. Nie, nie można. Wszystkie zostały wykorzystane. No trudno, trudno. Jeszcze Wisła Płock robi zmianę. A ja tutaj expect goal trzy trzydzieści dziewięć, bardzo wysoko. Jeszcze dziesięć minut meczu. Podgrzejmy atmosferę. Może się coś jeszcze trafi. No trzy jeden już jest spoko wynik. Tak, to już mi się podoba. No pewnie gdyby nie ten karny, ale ja też miałem karnego. E, ostatnie minuty e, meczu, bo widzę, że jest plus cztery. Igor André, oj, co tam było? Żółta kartka czy co? Kontuzja, Saganowski. Druga żółta, czerwona. Dobra, bardzo ładnie. Ale u mnie tam chłopaki już ostatkiem sił. Ostatnim sił będzie gwizdek końcowy.
Będzie gwizdek końcowy. trzy jeden. Kończymy dzisiaj odcinek. Trafiłem aktualnie po wygranej na piątą pozycję. Także z ósmej na piątą wysoki przeskok. No i teraz trzeba gonić tą czołówkę Krakowie, Raków, Lecha bądź Pogoń. Pogoń ma trzydzieści czterdzieści jeden, więc brakuje mi sporo. Brakuje mi sześciu punktów aż do Pogoni. Będę próbował co w mojej mocy, żeby jak najwyżej wypaść. A kolejny mecz w kolejnym odcinku to będzie Radomiak Radom. Także zapraszam już serdecznie na kolejny odcinek. Pozdrawiam, cześć.